Witam, nazywam się Rzeźnik, a to jest seria Zagrajmy w Mount & Blade Ogniem i Mieczem Warband. Witam, witam. Jest to moje pierwsze nagranie, nigdy jeszcze nie nagrywałem, jak gram, więc jestem trochę zestresowany. <laughs> No tak, nie wiem, może się rozkręcę bardziej podczas gry, tak więc zaczynajmy. Boże, uwielbiam arty z tej gry, one są po prostu piękne. Dobra. A więc tak. Wybieramy sobie płeć. Teraz kim był nasz ojciec? Jakimś tam biednym szlachcicem albo coś w tym stylu. Potem co się z nami działo? Możemy być dzieckiem ulicy, dzieckiem stepu i tak dalej. Będzie nam łatwiej, weźmiemy sobie tego. Tam na paziem na dworze szlachcica byliśmy. Teraz, nie wiem, zostańmy. No, może być. Dobra, wyruszyliśmy w podróż w poszukiwaniu osobistej zemsty. Może dlatego, że straciliśmy jakąś tam miłość. A może po prostu dla pieniędzy i władzy. Tak. To brzmi najlepiej. Wybieramy sobie herb. Herb możecie sobie wybrać tylko wtedy, kiedy albo tam podbijecie jakiś zamek, coś takiego, albo po prostu na początku, jak wybierzecie sobie właśnie taką drogę, że jesteście z rodziny szlacheckiej w ogóle. No, weźmiemy sobie tego orła, bo fajnie wygląda. I tak, no, Mount & Blade jest to gra RPG z elementami strategii, więc tak jak już stworzyliśmy historię naszej postaci, tak teraz wybieramy sobie skille i tak dalej. No mamy, dobra, mamy 4 punkty do wydania w atrybutach, damy 2 siłę i 2 w charyzmę. W trade'a sobie damy 2 punkty, teraz weźmiemy sobie chirurgię, pierwszą pomoc, trenowanie, looting też może być i damy sobie teraz, jakie broń by sobie tu dać? Lubię strzelać z łuków, dam sobie trochę łuki, trochę tu. No i skoro ja jestem rzeźnik, to nasz bohater będzie się także tak nazywał. Dobra, teraz przechodzimy do wyglądu naszego bohatera. <laughs> Jeździec bez głowy też może być. Nie, rudy na pewno nie.
No, mamy takiego z brodą. Weźmiemy sobie. Tutaj macie tak takie smaczki jak brwi w ogóle. Tam wielkość nosa i tak dalej, nie wiem. Policzki. Jak dla mnie wygląda w porządku. Nie wiem, jeszcze jakiś tam wiek, no. Jakiś starszy. I więc, dobra, teraz gdzie zaczynamy swoją podróż? Może w Królestwie Swadii? Może w Chanacie u Mongołów, jak ja tam ich nazywam? Może u Arabów? Nie, nie lubię ciapatych. Dobra. No to zaczniemy sobie w Swadii. Tak więc usłyszeliśmy syk ostrza wyciąganego z pochwy. Tak, zaatakował nas bandyta, który nie potrafi rzucać oszczepami. No, tyle tego było. I przychodzi do nas kupiec, który od nas czegoś chce. Jest to mianowicie początkowy quest, którego nie lubię i nigdy go nie robię, bo jest po prostu nudny. A więc tak wygląda gra ogólnie. Poruszamy się po takiej mapie, tak, są wsie, miasta, zamki w ogóle. Tutaj mamy Wadżirów, czy jak to nazwać, tutaj Nordów, tu Królestwo Swadii, tu Rhodoków, Ciapatych tutaj mamy, tutaj Mongołów. My jesteśmy przy Prawen, to jest stolica Swadii. Nie wiem, tutaj mamy tak targowisko, mamy tylko wędzone ryby. No i to, co mamy na sobie, 120 denarów. Pozostało nam nic innego jak pójść po rekrutów do wioski i zaatakować jakichś bandytów. No ja to tylko dwóch. No, możemy po drodze napotkać na bandytów, czy jakichś tam lordów, tak dalej. Sorki, coś mi zminimalizowało grę i... No. Przerwało nagrywanie. Aha, chyba ktoś mnie zaatakował. Też tak może się zdarzyć czasem w mieście albo w wsiach, Boże. Mogą nas zaatakować jacyś bandyci albo coś takiego.
No, co jest? No, a jednak nie. To było trochę dziwne. No to mamy 6 rekrutów, takie wieśniaki tam. Nic ciekawego, ale z każdą walką dostają oni punkty doświadczenia. Potem mogą awansować i będą wyglądać inaczej. No, na przykład rekruci awansują potem na milicję. Z milicji tam mamy już jakieś dwie ścieżki rozwoju, potem mamy tam, możemy sobie wybrać czy tam strzelców, czy kawalerię. No, tam mamy, o Boże, 15 leśnych, to tak trochę za dużo na naszą małą armię. 10 to tak też, bo to same wieśniaki są. Dobra. Mamy 12.
Your money or your life.
Nie jest tak źle. No już jest wieczór. I tak to wygląda. Po prostu średniowiecze bez żadnej magii, czy tam niczego innego. Normalnie. Dobrze, że za celni to oni nie są. Uff. Mam konia, więc mam przewagę. Nie jest tak źle. Jeden padł. No gincie. No już nasi tutaj wpadli. Robi się Saigon. I już mamy straty, widzę. Nieduże, ale mamy. No i wygraliśmy. Nasza pierwsza wygrana. Zwycięstwo. Jeden zabity, jeden ranny. Uuu, ładne buty. O wiele lepsze od moich, które teraz miałem na sobie. Bierzemy śmieci na sprzedaż. No, awansowaliśmy na wyższy poziom. No, przyda się. Też się przyda. Dobra, widzę, że tutaj nasi też. O, ładnie, bo wszyscy.
Coraz lepiej, coraz lepiej. Tutaj sobie ich pośledzimy, poczekamy, aż będzie jasno. Gdzie oni są? No proszę, zwiali nam? No tutaj są jacyś. No tam są też ci, których ścigaliśmy. No. Jest już ranek. No, teraz to już to jakoś wygląda. Jak jakaś biedna piechota, ale jest. Tak czy siak, bandyci nie stanowią dla nas już problemu. Przynajmniej nie ci. No proszę, headshot i to jeszcze jadąc na koniu. No Boże. Jedziemy z koksem, panowie. Nasi już tutaj biegną. Ci do mnie strzelają. Na szczęście to są obdartusy z byle czym. Jakiś tam damage oni mają, ale naprawdę słaby. Jakby to była jakaś, nie wiem, armia jakiegoś lorda albo coś takiego, to już pewnie dawno byłbym martwy. Nie ma uciekania. Ładujemy, ładujemy. I... no. Pięknie. Kolejna wygrana. No, kolejne śmieci na sprzedaż. Nic takiego ciekawego, co w sumie sam bym mógł nosić. Tutaj jest paru. Ja sam zdobyłem kolejny poziom. Przyda się Iron Flesh. Tak szybko nie padnę. Dobra, trzeba teraz pojechać do miasta, żeby sprzedać ten syf. Tup, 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 tup.
Jeśli ktoś nie zna tej gry, to pewnie się zdziwi, jak mu powiem, iż nie jest to gra stara, że tak powiem. Ta gra wyszła, nie wiem, może chyba z 2 lata temu, albo coś takiego, 3. Tak czy siak, no nie wiem, jak mieliśmy Crysisa 1 i tak dalej, to już była naprawdę niezła grafika. A ta gra wyszła o wiele, o wiele później. Całkiem niedawno. Więc pewnie teraz się zastanawiacie nad tą grafiką. No ale grę stworzyło studio Paradox, które jest odpowiedzialne za takie gry jak Cywilizacja, czy tam Druga Wojna Światowa, to była gra naprawdę beznadziejna. No same strategie takie, wiecie, z mapy. Nic ciekawego tak naprawdę. No i w sumie zaskoczyli mnie, kiedy wydali tą grę. Bym się nie spodziewał po nich czegoś takiego, ale gra naprawdę udana, potrafi wciągnąć. Mi się podoba. No Nizar, będziemy musieli chyba wziąć ciebie do kompanii. Mongoła, Araba, nie wiem już czym ty jesteś. Tak czy siak się przyda, no bo w tawernie możemy spotykać różnych bohaterów i za te 300-400 denarów możemy ich sobie wziąć do kompanii. Naprawdę się przydają. Bo jak widzicie, mamy tutaj bonusy od naszego bohatera. I tak samo jak on będzie zdobywał poziomy, będziemy mu dawać punkty w jakieś umiejętności, to on tak samo będzie dawał bonusy dla naszego oddziału. No trzeba sobie coś teraz wymyślić. Trzeba trochę zarobić. I najlepiej by było po prostu znaleźć jakieś państwo, którego nie lubimy. O, tam są bandyci, to sobie ich zaatakujemy. Jakieś państwo, którego nie lubimy. No i zacząć im atakować te wioski i w ogóle. Można na tym trochę zarobić. No, kolejna walka. Tutaj mamy, o, Nizar ma konia. To już w ogóle. Szybki ten jego koń. Nie powiem, nie powiem, szybki.
Ogólnie nie wiem, czy potem kontynuować to, nie wiem, czy to ma być seria, czy po prostu takie jedno nagranie. Najlepiej by było, jakbyście napisali w komentarzach, czy chcecie, żebym kontynuował nagrywanie Mount & Blade, czy wziął się za coś innego. Na pewno będzie, to mogę wam obiecać, że będzie seria Stare ale Jare, gdzie będę grał w gry, które grałem, jak byłem mały, chodziłem do podstawówki i tak dalej. Naprawdę to będą starocie. To będą takie gry jak, nie wiem, Call of Duty 1, Happy Lands Adventures. Naprawdę miła platformówka z kolorową, śmieszną grafiką, wesołą muzyczką. Co tam jeszcze będzie? Na pewno zagramy w coś nowszego także. Raczej Minecrafta to ja nagrywać nie będę. Już dajcie spokój z tym Minecraftem, to jest naprawdę masakra. Kolejny poziom. No i będą też odcinki poświęcone może nie grą, a nowością, jeżeli chodzi o technologię. Oczywiście w grach. Będę się na ten temat trochę wypowiadał. A także jestem założycielem takiej grupy, która zwie się Dreams Games. No i tak pracujemy nad projektem gry komputerowej RPG Wojna o Dargorię. Może niektórzy słyszeli, może nie. Link do projektu dam w opisie. Ogólnie projekt już trwa jakiś czas. Pracowałem nad nim sam przez dobre 2-3 lata. Potem dołączyło się parę osób, coś tam robimy, ale dalej jest nas trochę za mało. Jesteśmy amatorami. Ale jak będą jakieś nowości i tak dalej, to oczywiście nagram, powiem, wypowiem się, pokażę, może nie pokażę, zobaczymy. Tak czy siak nagrywać w sumie co mam, ale też zależy, co wy chcecie. Więc tak jak mówiłem, miło będzie, jak dacie w komentarzach, wypowiecie się na ten temat, czy chcecie, abym nagrywał to Mount & Blade, czy nie. Tak więc myślę, że może na tym zakończymy pierwszy odcinek. Więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, polecajcie znajomym. No i do usłyszenia. Cześć.